Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, nazywam się Radek, a dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem Pumpkin Jack i nawet mimo tego, że to jeszcze nie jest do końca okres Halloween, to w takich klimatach będziemy się w tej grze obracać. Zacznijmy sobie przygodę, zobaczymy, na czym cały ten Pumpkin Jack tak naprawdę polega, co nas tutaj spotka. Jest to e, gra taka bardziej platformowa, akcji i posłuchajmy o historii.
Once upon a time, in the great Arkansas Kingdom, the world lived in peace and coexistence between the humans, the animals, the birds, even the cute little bunny rabbits.
No, nawet króliki.
It was an age of prosperity without anything to fear of war, famine, catastrophe.
Hmm.
It was so very boring.
Tak czułem, że to się pojawi.
So boring, in fact, that even the devil himself was bored brainless.
Hmm.
The devil dreamed of bloodshed, pestilence, suffering on a cosmic scale.
Biedny demon.
So, he devised a plan to make things in Arkansas a little more entertaining.
Naturalnie, jak każdy diabeł.
The devil unleashed the curse of the eternal night, a powerful spell that conjured mindless, soulless, heartless monsters across the world. The monsters lay waste to every city, every home, every leaky outhouse and backwater town in the kingdom.
Brzmi wszystko spoko na razie. Nie widzę problemu.
It was beautiful, but for some reason, the humans quite enjoyed their safe, boring little lives.
Dokładnie.
They couldn't handle a few pesky monsters coming in and tearing them all limb from limb.
Dziwni ci ludzie.
So they called upon their champion, the mighty wizard, a sorcerer with the skill and intellect to break the curse and usurp the devil's power.
Mhm. A, okej. Wygląda trochę jak Veigar, szczerze mówiąc.
The wizard departed his luxurious tower and his studies to find the power he needed to break the curse of the eternal night. Very well, the devil said. Two can play that game. And who knows, this might be the fun I've been looking for.
No pewnie, wyzwanie jakieś.
So in response to the wizard's quest, he called upon a champion of his own. Stingy Jack, history's greatest trickster and con artist, banished to wander the world as a wayward spirit.
Coś zakładam, że my będziemy raczej po tej stronie się opowiadać.
The devil crammed Jack's soul into the skin of a pumpkin and made him a deal. The devil would forgive Jack's past misdeeds and grant him passage to the afterlife.
Mhm.
And in return, he gave Jack one simple mission. Find the wizard and destroy him.
Znowuż brzmi bardzo wszystko sensownie moim zdaniem. No a tak poważnie, bardzo fajny styl graficzny był w tym e, krótkim intro, jak i również z tego co widzę, bardzo ładny styl graficzny jest i w samej grze.
E, brzmiało trochę jak ult kogoś, ult Sylasa z jakiegoś powodu. <laughs> Nie wiem, czy to nawiązań do League of Legends znajduje w tej grze, ale oto, proszę Państwa, Pumpkin Jack. Taką oto dy- dynią jesteśmy. No, ten świat jest w jakimś bałaganie, a więc to diabeł miał na myśli, kiedy mówił o zniszczeniu i śmierci. No popatrzcie. Mamy unik, mamy skok. Okej. No dobra, bardzo fajnie, bardzo fajnie. E, chyba sobie radzi całkiem nieźle, tak jak to wszystko w ogóle jest w tym momencie, ale pewnie będzie potrzebował mnie, żeby pozbyć się tego cholernego czarodzieja. Mhm, no dobra. I krótkie elementy platformowe, co z kolei prosi się o odpowiedzenie na pytanie, co to za czarodziej, że diabeł sam się nim nie może zająć. O, podwójny skok również jest w grze, to bardzo fajnie. Możemy porozmawiać, ale ja bym chciał najpierw... O super, nie jestem powstrzymywany przez jakieś niewidzialne ściany, ale... No, chyba się nie mogę wspiąć. Porozmawiamy więc z tą sówką tutaj. No zobaczcie, kto się pojawił. Wierzę, że nie straciłeś z tych wszystkich swoich zdolności umysłowych w tej dyni. A, dorośli ludzie umierali za prostsze rzeczy niż to, ptaku. A więc jesteś spóźnialski i jeszcze się nie słuchasz. Nie robisz zbyt dobrego pierwszego wrażenia, Jack. Kim ty jesteś i skąd znasz moje imię? Ja jestem sługą <laughs> diabła. Jakoś nie mogę e, mówić w ten sposób, bo mnie to bawi. I e, przybyłem tu, żeby obserwować twoją pracę. Diabeł nie zapomniał o tym, jaki masz zdolności w kwestii oszukiwania, Jack. Nie do końca ci wierzy. Tylko mnie nie stopuj i nie opóźniaj. Nie zapomniałem jeszcze, jak upiec kurczaka. Haha. Tylko pamiętaj, kto dał ci to twoje fajne nowe ciało. A mówiąc o tym, zacznijmy twoją orientację. Orientację? Za takiego głupca ty mnie masz. Za takiego, który spędził wieki bez swojej formy cielesnej. A teraz przestań się opóźniać i zwlekać. Czas, żebyś poznał się ze swoją nową formą. No, poznaję się jakby, biegam sobie. Na shifcie nawet mogę chodzić. Skaczę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, prezent! No, prezent z chęcią przyjmę. O, jeden z pięciu. Musimy jeszcze cztery znaleźć. Tak mi przywodzi na myśl ta gra, takie stare gry z epoki PlayStation jeden, dwa, jakieś takie Medieval, jeśli kojarzycie, ale też na przykład, nie wiem, Kroka i tak dalej. To są bardzo dobre skojarzenia, nomen omen. Zobaczymy, jak będzie dalej. Będziesz, byłbyś mądry, gdybyś wypił z tych... E, mm, e, zapominam słowa na to, Boże Święte, jak to się nazywa? Kotły. Dobra, zaraz spróbujemy się napić w takim razie. Mam coś jeszcze, to jest kolejny prezent.
Nie wiem, czy to jest przeciwnik, prezent, czy znajdźka, czy cokolwiek, ale zobaczmy. Napijmy się w takim razie. Wiem, że to jest save przy okazji. Tak? Tak, to jest save, ok. Czyli zapisujemy przez użycie takich kotłów. Double jump, jasne. E, twoje ciało jest magiczne przecież. <laughs> No tak, wiemy o tym. Więc możemy sobie spokojnie double jumpować. Okej. O i elementy platformowe jak z Crasha Bandicoota, powiedzmy. Okej. To się nam udało przeskoczyć. Ale tęsknię za tego rodzaju grami, więc to w sumie całkiem fajne, że gramy akurat w to, bo jakoś tak... O, i teraz pytanie, czy ja to mam zgarnąć? A, mam to zgarnąć, czyli tam zostawiłem jedno z tyłu, kurde. W niektórych kulturach czaszki e, kruków przywodzą na myśl, e, przywodzą szczęście, ale ja bym się chciał, kurczę, wrócić. Czy ja mogę wejść do wody? Czy woda nas zabije? To jest świetne pytanie. Odpowiedź na to pytanie brzmi tak. Woda nas zabija, ale dobrze, trzeba było się dowiedzieć od razu tego. Wróciliśmy się do tego miejsca, to nawet fajnie, bo tutaj była ta jeszcze jedna czaszka, którą chciałem wziąć. Więc się świetnie składa, mamy już dwie. Nie czaszka, tylko... No tak, czaszka w sumie. A tu jest jeszcze jedna. Interesujące. Ciekawe, czy uda nam się znaleźć wszystkie. No, wydają się charakterystyczny dźwięk, więc to pomaga w ich szukaniu. Dobra. No i fajnie też, że gra zapisuje ten postęp z naszych odnalezionych rzeczy. To jest bardzo przyjemne. Okej. Tutaj sobie wskoczymy na tom z kolei e, ruchomą. Tam chyba też coś jest, kurde, mogę tam wrócić teraz. Dobra, na razie sobie może podarujemy. Na razie po prostu pójdziemy, pójdziemy dalej. Może to nic ważnego. Nie, to jest ta czaszka. To jest zdecydowanie ta czaszka. Dobra, wróćmy tam. Oj, oj. Nie ma chyba damage. A nie, zaraz, to jest tylko... A, zobaczcie, czyli to gra nam pokazuje, gdzie były te czaszki. Nie wiem w sumie po co, tak szczerze mówiąc, jak teraz nad tym myślę i się zastanawiam, to czy ma to jakieś znaczenie? No ale... Przecież to jest ta, którą wzięliśmy, faktycznie. Dobra, wciąż nie wiem, czy jakiś fall damage tutaj jest, ale na ten moment jeszcze nie umarliśmy od spadnięcia. Wiem natomiast, że wody się należy wystrzegać. Dzień dobry, kruki. Mamy kolejny kociołek. Zapiszmy sobie tutaj. Mamy też chyba jakieś nasze punkty życia z tego, co tutaj widzę, ale on, ich na razie nie mieliśmy okazji nawet za bardzo stracić poza tą jedną śmiercią, no ale... Get the running start, czyli musimy po prostu przebiec tutaj. Dobra, ale my domyślnie biegamy, jak rozumiem. O, proszę bardzo, bez problemu. No dzień dobry, panie Sówko. A, nie, nieźle, Jack. Widzę, że strząsłeś z siebie wszystkie pajęczyny. A, to faktycznie całkiem dobre uczucie znowu mieć ciało, ręce, nogi i w ogóle.
E, niedługo będziesz mógł przetestować. E, czekają na ciebie potwory niedaleko. Nie powinieneś mieć żadnych problemów z pokonaniem ich. Cóż, nigdy nie byłem kimś, kto uciekałby od szansy na rozwalenie kilku głów. Ale czemu mieliby mnie atakować? Przecież jestem na ich, po ich stronie. O, im nikt nic nie powiedział, Jack. Potwory są kompletnie bezmózgie. E, mogą w ogóle ledwo co rozpoznać siebie nawzajem, a co dopiero kogoś takiego jak ty. Nieważne, czy jesteś dynią, czy nie, jesteś wciąż człowiekiem. E, to wystarczy, żeby uczynić cię ich, tar- ich celem, targetem. A więc dlatego diabeł mnie potrzebuje. Potrzebuje kogoś, kto potrafi myśleć jak człowiek. No ale przeciwnik jest sprytny, Jack. Potrzeba tutaj kogoś równie sprytnego. No, rozumiem. Eee, nie przeszkadzać mu będzie to, że rozwalę te wszystkie potwory? A, są praktycznie bezwartościowe. Rób co musisz, po prostu zrób swoją robotę. No dobra, faj-, wszystko fajnie, ale no, do tego momentu jeszcze nie miałem okazji zaatakować kogokolwiek w żaden sposób. Tutaj widzę... O, jaki bardzo przerażający, kurczę, bałwanek. E, ale no my na razie zbieramy prezenty sobie. Czy tutaj... Co to? To? A, dodge, tak. Przestawiłem sobie dodge'a e, na Q. On domyślnie był na E i trochę mi się to nie podobało. E, czasami najlepszym sposobem na wygranie jest po prostu przejście obok i nieuczestniczenie w walce. Faktycznie, w ogóle ominęliśmy te przeszkody tutaj, przechodząc w ten sposób. Więc no nic nam się nie stało złego. Dobra. Idziemy tu. A tu chyba też moglibyśmy jakoś obejść tą trasę, ale zobaczmy. Dobra, przebiegamy tutaj i tutaj, bez problemu. Bez żadnego stresu. Tam coś jest chyba? A nie, tam nie możemy. Tam akurat jest niewidzialna ściana niestety. Czyli czasami się takie zdarzą. Co, tu kruków jest całkiem sporo. Zobaczmy więc. O! A, wrócił, wrócił. Machajcie skrzydłami wszyscy. Uciekajcie. No, świetnie, więcej ptaków. Po prostu mi przepuśćcie, zanim wyrwę wam wszystkie pióra. Lepiej nas zostaw w spokoju, strachu na wróble. Mamy pazury i możemy ich użyć. Ja? Zwykły strach na wróble? Jestem Jack, największy złodziej, jaki żył. Zaraz, on ma nogi. Przecież strachy na wróble nie mają nóg. A jego głowa nie jest wypełniona słomą. Widzicie? Nie jestem strachem na wróble, a teraz przepuśćcie mnie. Zaraz, nie tak szybko. Wychodzi na to, że ptaki mają przewagę choćby raz w życiu. Przepuścimy cię, panie Jack, jeśli nas pomożesz e, w podzięce. Ech, na litości kruków. Czego chcecie? E, strach na wróble często pojawia się e, przy tej stodole, tam niedaleko. Terroryzuje nas od wielu tygodni. Jest zagrożeniem dla całego naszego ludu.
I wychodzi na to, chcecie, żebym się go pozbył. Dokładnie tak. Ale pomożemy ci też, nie przejmuj się. Nasze skrzydła są szybkie, a nasze dzioby są ostre. No, trochę powietrznego wsparcia mogłoby się okazać całkiem przydatnym. Dobrze więc, ptaki. Śmierć słomianej, e, słomianemu zagrożeniu. No dobra, mamy więc kruki ze sobą. Faktycznie lata z nami jeden. No i zobaczymy, jak on się nam przyda w tej całej sytuacji. Mamy zapisywanko. Okej, Jack, lecimy. No dosłownie. Czyli naszym krukiem możemy sobie rzucić, z tego co widzę. Tutaj jest jakieś przejście w bok. Chyba tam rzucę kruka, niech się nam mościk otworzy, ale ja tutaj skoczę sobie w bok najpierw. Bo oczywiście tego typu gry często mają to do siebie, że różnego rodzaju znajdźki można odnaleźć tu i tam. Na przykład tutaj mamy gramofon. Okej. <laughs> Nie spodziewałem się tego. Chyba może wystarczy tego tańczenia już. Cokolwiek to było. A, przyjemny akcent. Odkryliśmy grafon, gramofon. No i super. I to wszystko tutaj jest? Chyba tak. Dobra, do wody nie chcemy wejść, woda jest zła. W wodzie jest chaos. Ci, co wiedzą, to wiedzą. A my tymczasem pójdziemy sobie tym mościkiem i zobaczymy, co tutaj dalej się kryje. Hmm. O, możemy sobie znowu napić z kotła. Jedyne, co mnie troszeczkę martwi, to fakt, że nie możemy po prostu używać prawego przycisku myszki do rzucania tym krukiem, gdzie chcemy. To musi być chyba jednak targetowane w jakiś sposób. To nie jest do końca fajne, no bo dlaczego miałoby być? Fajnie, byśmy mogli im po prostu rzucać. Słyszę jakiś odgłos jakby takiego kociołka. A to kociołek prawdopodobnie za nami po prostu sobie cały czas wydaje jakieś odgłosy. Zobaczmy, czy tutaj będzie jakiś... Uuu, pociski nawet lecą, dobra. Widzę, że to, to nasi pierwsi wrogowie w takim wypadku. Nie, na razie niespecjalnie trudni. Nasz kruk ma cooldown w ogóle jakiś, musi chwilę się regenerować. Zaraz czy... O, okej. To sobie weźmiemy. Dobra, weźmiemy sobie też łopatę. Zakładam, że to będzie nasza broń, tak? O, przynajmniej broń możemy używać cały czas. Czy mogę rozwalać beczki w takim wypadku? Tak, to też jest fantastyczna nowina. Pytanie, czy w beczkach coś się może znaleźć? Dobra. Okej. To jest w porządeczku. Czy my tutaj coś mamy jeszcze zrobić? Słyszę coś. O, proszę bardzo, jeszcze jedna czaszeczka jest tutaj. No to jest, wiadomo, gra z kategorii tych, które doceniają e, taką eksplorację, powiedzmy bardziej. Więc ja sobie tutaj jeszcze troszkę po, powalczę. Dobra, to możemy rozwalić pewnie naszą łopatą.
A, możemy też skacząc atakować, co jest przyjemną świadomością. Kolejny kociołek, kolejny zapis gry i kolejne napicie się. I od razu lepiej. Słyszę gdzieś czaszeczkę. Chyba jest u góry. Tych skrzynek chyba nie chcę rozwalać, ale swoją drogą ciekawe, czy mogę. No właśnie. Tych platformowych nie mogę. No bo jakbym teraz je rozwalił, to byłoby po grze chyba. Dobra, tu sobie wskoczymy. Tu sobie. Gdzie jest ta czaszeczka? Gdzieś ją słyszę. Tu jest na górze, okej. Więc weźmiemy ją sobie. Tam coś u góry jest? Nie. Czyli możemy po prostu przeskoczyć tutaj. Super. Tutaj walniemy od razu krukiem. Ojojoj. On też na dystans. No, pozwolimy go krukiem, nie będziemy w ogóle podchodzić do niego. Oj, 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 coś płonę, płonę. Okej. Faktycznie zadało mi to obrażenie. O, a dynię mogę rozwalić? Mogę też. Właściwie to dużo rzeczy mogę rozwalić w tej grze. O, to jest prezent. Już jest to trzeci prezent. Nie wiem, czy rozwalenie e, bałwanka miało jakikolwiek sens. Na razie użyjemy ataków dystansowych. Nie ma potrzeby się zbliżać za bardzo. O kurczę, a, a tak, zapomniałem o tym, że możemy unikać przecież. Dobra, tu się nam udało wszystkich pokonać. Kolejna czaszeczka, ósma już. I zobaczymy, co jest dalej. Tutaj chyba... A, proszę bardzo. Czy to jest przeciwnik? Nie mam żadnego targetera na nim, więc chyba nie. Porozmawiamy więc. Zaraz, zaraz, nie krzywdź mnie. E, ty możesz mówić? Tak, jestem, nie jestem tutaj po to, żeby cię skrzywdzić, pa- panie. Na pewno? Wyglądasz jak potwór. Jesteś trochę już przeżarty, w połowie żywy i bezduszny. Oczywiście, jestem przecież handlarzem. A, no tak. Teraz to po prostu już mam jeszcze więcej ochoty, żeby cię zabić. Nie, nie, zaraz, stop, stop, stop. Najpierw przynajmniej spójrz na towary, które mam. <laughs> Pokaż mi swoje towary. Mam skóry. Ja e, zbieram skóry z interesujących martwych ludzi e, po to, żeby inni ludzie mogli je e, ubierać. E, I przy okazji też ubrania. A, rozumiem. Cóż, nie zabijecie, ale chciałbym jakąś e, zniżkę. O, o, oczywiście, proszę, zobacz. No to w takim wypadku, to jest nasz zwykły pumpkin. Mamy też takiego grzecznego. Zobaczcie, on jest e, ubrany w strój chyba świąteczny. Moglibyśmy też kupić inne stroje. Zobaczcie, tu jest samuraj, jest za piętnaście. Mhm, inspektor, szkielet, kurde. Jest ich tutaj kilka. Ja sobie zacznę zbierać na samuraja jednak. E, zdecydowanie. Mamy w tym momencie osiem tych kruków. Wiemy więc też już w tym momencie, że to jest waluta jakby growa. Także no dobrze, proszę pana, będzie pan żył. Przynajmniej na razie. A, fuck, zapomniałem, że to ogień.
Dobra, to, to nie podchodzimy. Jeszcze musimy trochę uzbierać tych czaszeczek. E, esencja potworów jest teraz wszędzie. Rozwal rzeczy, żeby e, odzyskać swoje punkty życia. Dobra, tylko nie chciałbym znowu rozwalić ten ognia, bo znowu się na tym... A nie, tym razem się jednak tak nie stało. Dobra. E, widzę, że jeżeli chodzi o dodżowanie, to też nie... A, nie ma limitu. Dobra, to rozwalmy tak po prostu. Znaczy faktycznie, rozwalając po prostu przedmioty, zyskujemy ży- punkty życia, czyli taki szybki sposób, żeby za bardzo się nie przejmować tym, że mamy teraz tego życia mało. Chyba to sobie rozwalimy. Tutaj chyba w tym momencie niczego innego nie ma. Tam to też od razu krukiem zmiażdżmy. Okej. Dobrze. A ciekawe czy... Może to też mogę? No, krukiem tutaj trochę powalczymy. A, mylą mi się kurcze guziki, odruchowo próbuję unikać na innym. O, ale proszę bardzo. Okej, nie jest to takie trudne, jak się już kliknie dobry guzik. Okej. No troszeczkę weźmiemy, musi się chyba skończyć kombat, żebyśmy mogli ją wziąć, tak to wychodzi. Drugą widzę, na punktach życia mamy jednego kruka. I teraz pojawia się pytanie, czy to będzie tak, że wraz z grą będziemy mogli mieć na przykład dwa naraz? Bo to by było akurat całkiem przyjemne. Nowy checkpoint. Wypijemy sobie tutaj trochę rzeczy z kotła. Weźmiemy sobie kolejną naszą e, czaszeczkę, która się tutaj znajduje i biegniemy dalej w takim razie. Zobaczmy, co tu ciekawego jeszcze się znajdzie. Wyskoczmy sobie do góry. No i chyba nic. Dobra. To może rozwalmy. To całkiem, kurczę, szybko się obraca, ale to nie powinno być jednak problemem jakimś wielkim. No i trochę skakania teraz tutaj będziemy mieli przed sobą. O, okej. Mogłem trochę przesadzić, ale jest wszystko okej. Dobra, teraz tu. Jeszcze troszkę, wiadomo, woda jest najgorsza w tej całej, w tym całym miejscu. I jeszcze teraz sobie przeskoczymy spokojnie. O, nie, przesadziłem! Ale nie jestem w wodzie, jest okej. Nie spadłem do wody, więc jest wszystko w porządeczku. Czy tutaj coś jest? To mnie tylko interesuje. Ale chyba... Słyszę tą czaszeczkę, ale ona nie wiem, czy dobiega... Kurczę, chyba dobiega jednak stamtąd. Tak, dobrze. Dobrze myślałem. jedenasta. No jeszcze trochę potrzeba do samuraja. Raz, zejdziemy tutaj na dół. I zobaczmy, co teraz nas czeka tutaj, w tym poziomie. Kolejna czaszeczka. No trzeba mieć oczy otwarte szeroko i słuchać tych dźwięków, żeby je faktycznie znaleźć. Bo łatwo sobie mogę wyobrazić, jak ktoś mógłby przebiec i w ogóle ich nie zauważyć. Jestem też ciekawy, co te prezenty będą jeszcze robić. Bo to już nasz czwarty. Jeszcze piąty nam jest potrzebny. Mam nadzieję, że go znajdziemy. To rozwalmy od razu.
To nie ma prezentu? Nie, okej. Jak się tylko stargetuje, to od razu rozwalimy tamtą też. Dobra, nie zdążyła nas zaatakować, tą też. Przeciwnicy się pojawili. Więc sobie tutaj trochę powalczymy. Oj. Dużo ich. Nie wiem, czy nie wziąłem trochę za dużo na swoje barki naraz. Pójdę, rozwalę to. Żeby nas nie atakowało cały czas. Tyle dobrze, że jednak one nie potrafią skakać. To nam daje dużą przewagę. Nomen omen. Teraz poszukajmy jeszcze jednego prezentu. Tego akurat nie mogę rozwalić. Okej. O! Słyszałem coś, dokładnie. Trzynasta. Tutaj prezentu nie ma. Czy mamy jakąś mapę? Nie, raczej nie mamy. To jest taka dosyć prosta, jeżeli chodzi o konstrukcję platformową gra. Więc bez map. Nie są nam tutaj potrzebne do niczego. Ale jestem tak przyzwyczajony do tego, że mapy jednak istnieją, że odruchowo to M zostało kliknięte jednak. Teraz tak, mam wrażenie, że to koniec poziomu, a nie znaleźliśmy ostatniego prezentu. Co jest niesamowicie smutne, ale zobaczmy, może się mylę. Dzień dobry. Być może twoje nowe ciało nie jest tutaj potrzebne. Eee, wyskocz na chwilę na niego, z niego na chwilę i zobacz sam. Jak to wyskocz? No możesz tak zrobić, twoje nowe ciało jest tylko skorupą. Zawsze możesz użyć swojej głowy. Zaraz, masz na myśli, że on może wyjść z tej rzeczy? E, to odrażające. Cicho tam, ptaku. Dajesz, Jack. O, zostaw swoje ciało i skakuj do środka. Okej, ale... Ojoj. Ojoj, co to oznacza, że jeszcze możemy nawet w ten sposób się zabawić? No dobra. O kurde. Eee, to faktycznie trochę odrażające. I tu mamy w ogóle jakiś, jakąś wajchę. Tutaj kolejną. Słyszę też w tle gdzieś walutę poszczekującą sobie wesoło. Dobra, a więc tak, czy możemy skakać? Czy mamy podwójny skok? Tak. Czy się możesz poruszać, używając swoich korzeni i atakować? O, mogę atakować, super. To, ale no widzę, że nasz ptak nie jest zachwycony z tego tytułu. Dobra, w każdym razie i tak na razie musimy te wszystkie dźwignie uruchomić. Więc teraz sobie jeszcze tutaj wskoczymy. Oj, ona wyszła do góry. A, możemy popchnąć, ale... Ale czy to nam wystarczy? No właśnie. Wydaje mi się, że to chyba nie w tej kolejności powinniśmy robić. Dobra, rzucimy to tutaj. Wskoczymy tutaj jeszcze raz. O właśnie. A zaraz, zaraz, już rozumiem, ale y, trochę nie fair, bo wydawało mi się, że ustawiłem to dobrze. Zresztą zobaczmy. Pyk. Pyk.
No. Ech, dobra, mamy dwa na szczęście, damy radę to zrobić. Tutaj. Tutaj. I proszę bardzo. Zagadka rozwiązana. Nie była specjalnie skomplikowana, ale nie musiała być. Samie otwórz się. No dobra. Wrócimy do swojego ciała? Wrócimy. I to jeszcze nie koniec poziomu jednak. Czyli może jednak ten ostatni prezent też znajdziemy. Tu sobie oczywiście zapiszemy. I przebiegniemy dalej. Słyszę ją, słyszę ją, słyszę ją, kurde. Mam wrażenie, że tam u góry. Ale może mi się wydaje. Pójdziemy na chwilę. To i zobaczymy. Okej. Hmm. Atak z zaskoczenia. O kurde, to są jakieś szczury w ogóle. One się tam cały czas pojawiają. Muszę rozwalić tą całą ich norę, żeby się uspokoiły. Na szczęście to nie było aż takie trudne. O, tutaj mamy czaszunię. Witaj. czternasta. Kolejna gdzieś tu też jest w pobliżu. Interesujące. Czy jestem w stanie tam wskoczyć? No, chyba nie. Dobra, pójdziemy dalej w takim wypadku. To wygląda jak miejsce do walki z bossem. Obszerne takie. Prezentu tutaj nie ma raczej. Tu chyba możemy wyskoczyć. Tak jest. O, tam jest czaszunia. Dobra, to za chwilę. Hmm. Coś czuję, że chyba mamy tutaj się dostać. To by było spoko, ale czy tutaj nie mamy niczego do zdobycia? Nie wygląda na to. A nie, okej. Dobrze, że double jumpować można nawet kiedy już się spada. Dobra, to też rozwalimy. Ona jest tam. Ja bym się tam z chęcią chciał dostać. Ale chyba najpierw trzeba będzie rozwalić te... O, mamy piąty prezent, fantastycznie.
Drogi święty Mikołaju, Merry Christmas. E, jakbyś nie zauważył, jestem martwy ostatnimi dni, dniami. Mm, moje e, różnego rodzaju układy z diabłem poskutkowały w, mi, w mnie będącym uwięzionym tutaj jako e, bezdomna dusza na całą wieczność. Nie będę cię zanudzał detalami tego, jak w ogóle piszę ten list w tym momencie, ale mam dla ciebie propozycję. Tego roku byłem martwy. E, nie byłem w stanie żadnych e, wykręcić e, psikusów, ani sztuczek, ani e, okłamać e, czy oszukać starych kobiet, mm, czy nawet też e, ukraść e, pieniądze od jakichś pijaczków mm, w drodze do tawerny. W skrócie, nie byłem zły, a to oznacza, że musiałem być dobry. W zamian za e, brak moich złych uczynków proszę cię o jedną małą rzecz. Daj mi jakieś ciało, oddany ci Stingy Jack. P S. Nie będzie żadnego mleka ani ciasteczek dla ciebie w tym roku. Jak już ustaliliśmy, jestem przecież martwy. No tak, to brzmi całkiem rozsądnie, muszę przyznać. Wytrzymałe są te bałwanki. Absolutnie nie wiem, czy jest sens ich rozwalać. No ale w każdym razie piąty prezent nam się udało znaleźć, a to zawsze coś. Moi drodzy, tak mniej więcej wygląda Pumpkin Jack. Możecie go sobie sami zobaczyć w glorii i chwale. E, miła platformówka e, z prostą walką, z unikami, e, rozwiązywaniem też prostych zagadek. Myślę, że ciekawa propozycja e, na taką krót-, na taki krótki seansik i pobawienie się. E, jeśli ktoś lubi gry typu Crash Bandicoot i tak dalej, albo Croc na przykład z takich starszych tytułów, kurczę, jeśli ktoś kojarzy, to może być zadowolony. Mi się podobało, szczerze mówiąc. A jeśli wam się podobał filmik, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie lajka i zostawicie subskrypcję. A my zobaczymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, hej.